Zbieram od zawsze. Mikołaj Kopernik 100 zł z 1973 roku. Srebrna moneta próbna przedstawiająca polskiego astronoma, który, jak to się mówi, wstrzymał słońce, a ruszył ziemię. Na rewersie podobizna Mikołaja Kopernika z rozwianymi włosami, gdzie u góry po prawej stronie widnieje napis próba. Moneta wybita stemplem lustrzanym w srebrze próby 625, średnica to 32 mm, waga 16,5 grama. Nakład tej monety próbnej to 5000 sztuk. Na awersie w centralnej części znajduje się orzeł bez korony ze znaczkiem Mennicy Warszawskiej pod lewą nogą. Dookoła napis Polska Rzeczpospolita Ludowa 1973 100 zł. U mnie moneta w gradingu per 70, super stempel lustrzany z pobłyskiem, moneta w ślicznym stanie. Oryginalnie pakowana była w niebieskie pudełko. Nakład to jedyne 5000 sztuk, gdyż jest to moneta próbna, poprzedzająca serię tych monet, wydawanych w zasadzie w identycznej formie, oczywiście bez napisu próba.